Zapraszam do medytacji. Usiądź wygodnie, najlepiej w siadzie skrzyżnym. Okryj się kocem, możesz usiąść na poduszce. Kręgosłup postaraj się, żeby był wyprostowany. Możesz się oprzeć o ścianę, łóżko. Zamknij oczy i weź głęboki oddech. Weź jeszcze jeden wdech i wydech. Postaraj się, żeby oddechy były bardzo głębokie. Wyobraź sobie, że stoisz u podnóża góry. Zobacz, jaka ona jest. Czy jest duża, mała? Czy są na niej rośliny, drzewa, zwierzęta? Zobacz, jak świeci słońce. To doskonała pogoda na wyprawę. Nie jest ani za gorąco, ani za zimno. Wychodzisz na kamienistą górską ścieżkę. Powietrze jest rześkie, więc łapiesz 3 głębokie oddechy.
Krok za krokiem idziesz coraz wyżej. Tutaj fruwają ptaki, drzewa są wysokie, prastare, majestatyczne. Gdzieś obok przebiega sarna. Czujesz radość i ciekawość, jak to wszystko będzie wyglądało z góry. Postanawiasz iść nieco szybciej i nie zauważasz, że kamienie na drodze stają się większe niż na początku. Jesteś w połowie drogi. Postanawiasz chwilę odpocząć. Siadasz na mchu i orientujesz się, że tu roślinność jest nieco niższa. Jeszcze fruwają ptaki, ale żeby dostrzec więcej życia, trzeba się pochylić, przystanąć. Przyglądasz się liściom, kwiatom. Mieszkają tu przeróżne kolorowe owady, po korze drzewa maszerują mrówki. Powietrze jest jeszcze bardziej rześkie, więc łapiesz trzy głębokie oddechy. Ruszamy w dalszą drogę. Odpoczynek dodał ci sił, więc ruszasz dość szybko. Oddech staje się coraz szybszy. Roślinność całkiem zanika. Niewielkie kępki traw kołyszą się na wietrze. Kamienie pod stopami coraz większe. Mimo to nie możesz się doczekać widoku z góry, więc posapując idziesz dalej. Nagle potykasz się i przewracasz. Czujesz ból. Jakaś część ciała cię teraz boli? Jaka? Z którą częścią ciała jest ci niewygodnie? Poczuj. Nie wiesz, czy dasz radę dalej iść, choć do szczytu tak blisko. Poczuj tą część ciała, która boli. Spokój, uratuje mnie spokój, myślisz i łapiesz trzy głębokie oddechy.
Oddecha płyną teraz do miejsca, które boli. Zaczynasz czuć lekką ulgę. Po prawej stronie dostrzegasz roślinę. Małą, z fioletowymi kwiatkami. Jak się tutaj znalazła? Dobrze wiesz, że trzeba ją rozetrzeć w rękach i przyłożyć do rany, do bólu. Minęło pół godziny. Ból ustaje już prawie całkiem, więc postanawiasz kontynuować podróż z wdzięcznością za leczniczą roślinę. Oddychasz głęboko. Wiesz, że już całkiem blisko. Badasz kamienie, czy są dość stabilne, abyś mógł wejść dalej. Jeszcze jeden krok i jesteś. Jesteś na samej górze. Rozglądasz się. Oddychasz głęboko. Upajasz się widokiem. Jest pięknie. Wszystko wydaje się mniejsze, a problemy znikają. Są mniej ważne pośród tego ogromu. Nagle po lewej stronie szczytu dostrzegasz błyszczące pudełko. Jest piękne, zdobione cennymi minerałami, kryształami górskimi, agatami, hematytami, szmaragdami i innymi, których nazwy nie znasz. Podchodzisz. Z wielką ostrożnością otwierasz pudełko. W środku jest piękne, czerwone, pulsujące serce. Delikatnie wyjmujesz to serce z pudełka, przykładasz po lewej stronie klatki piersiowej. Oczarowany, oddychasz głęboko. Czujesz serce. Czujesz, jak pompuje krew, jak rozprowadza krew po całym ciele. Czujesz w sobie życie, jak pracują wszystkie komórki. Jesteś wdzięczny, zaczynasz prawdziwie kochać swoje ciało.
Poczuj wdzięczność. Poczuj radość. Twoje serce zawsze jest przy tobie. Nawet gdy przestaniesz o nim myśleć, ono swoim pulsowaniem będzie dawać ci życie. Podziękuj swojemu sercu. Podziękuj Stwórcy, Wszechświatowi, duszy i górze. Podziękuj sobie. Pomyśl, komu jeszcze chcesz podziękować. Wdzięczność. Poczuj, jak twoje serce teraz pulsuje, gdy jest wypełnione tymi uczuciami. Podaruj oddech prosto do serca. Powoli wracasz na ziemię. Już od teraz dzielisz się miłością z każdą istotą, która ma serce. Jesteśmy jednością. Pobądź jeszcze chwilę z zamkniętymi oczami. Medytacja dobiega końca. W swoim tempie przeciągnij ciało.
Dziękuję.